Idę na imprezę firmową, wejście kosztowało 5 stów i chcę pokazać, jak to wszystko wygląda, co nie? Pracujesz w korpo i chodzisz na te imprezy, za które nie płacisz. Co założyłam? To nie wiem. Spodnie, mango, obcasik jest. Ten garnitur to jest mamy, pamiętacie chyba. No to co? Idziemy? Jestem na jakimś stadionie. Stadion Legii. To nie są jakieś żarty.
Mam supermoce, mam supermoce.
Nocą tak jak w Skoczę na twój dach.
No nieźle.
Wszystkich pasów. Jak wytrawny gracz, jest grubej skóry.
Jezu, ja tak się przestraszyłam.
Mam tak samo jak ty. Miasto.
Wyskoczyłam z imprezy, bo muszę nakarmić kota.
Najpiękniejszy mój świat.
No dobra, wróciłam. Może już tańce się zaczną?
Mam supermoce i gwarantuję nieprzespane noce.